Dzisiaj trochę inny grzyb. Będzie prawdziwek pod leszczynami. Taki chyba jeden z ładniejszych, jakich widziałem ostatnio. Proszę zobaczyć. Leszczyna, a pod leszczyną taki piękny borowik. Niesamowity jest. Przepiękny. Tutaj jeszcze wyrosły jakieś muchomory. Kolejne muchomory rosną. A tutaj proszę zobaczyć, jaki borowiczek. Takiego prawdziwka to w lesie spotkać to jest praktycznie bardzo rzadki przypadek, żeby był tak ładny i takie umaszczenie miał. A tutaj w sadzie pod leszczynami taki piękny prawdziwek rośnie. Jest niesamowity. Tutaj pokażę, że nawet orzechy leżą. Jest fantastyczny. Tak to wygląda. Prawdziwek pod leszczyną.